Pasjonat motoryzacji w każdej skali. Ojciec, to na pewno ojciec. Ojciec zaszczepił mi tą pasję do motoryzacji, co prawda tej dużej. Ta mała przyszła, jak się stałem starszy. Ale no, to ojciec i na pewno też przy okazji kumple, bo zawsze jakoś tak robiliśmy razem różne rzeczy i przy okazji razem weszliśmy w motoryzację i ta motoryzacja stąd się też wzięła. Reform wpadł w sumie przez to, że żona kupiła mi pierwszy model. Później gdzieś tam zacząłem się interesować tuningiem i pomyślałem, że czemu by nie zrobić modelu w skali akurat 1:18 i właśnie przerobionego w takim stylu, w jakim lubię auta robić. Nie? Wiesz co, na początku wpadłem na pomysł Reform jako marki, przez to, że nadaje w jakimś stopniu nową formę tym modelom, które już na przykład klienci znają, czy ludzie znają dany samochód. Ja stwierdziłem, że chcę zrobić coś w totalnie swojej wersji, w swojej, powiedzmy, formie. No i stąd się zrobił nowa forma Reform.
Jakie było założenie początkowe Reformu? Bo wiem, że wspominałeś, że chciałeś zrobić po prostu daną ilość.
Tak, tak. Jest z tym cała taka historia. Stwierdziłem, że fajnie zrobić opakowanie w formie kontenera. No i żeby maksymalnie obniżyć koszty tego pojedynczej sztuki, zamówiłem ich 200. I stwierdziłem, że wyrobię 200 tych kontenerów i jak tylko tych zapcham, powiedzmy, modelami 200 kontenerów, tak momentalnie kończę Reform, bo to już mi starczy po prostu. No, 3 miesiące temu zaświeciła mi się rezerwa. Zaczynały się już kończyć kontenery, a modeli było coraz więcej i pytań o modeli było coraz więcej. Dlatego stwierdziłem, że zamawiam następne 400, więc łącznie już ich jest 600. I teraz, co ciekawe, ja już wiem, że się w nie nie zmieszczę, nie? Już bym potrzebował kolejne. Ale to za może rok, dwa się domówi.
To opowiedz nam teraz, jaka jest tak naprawdę różnica między seryjnym modelem w 1:18, a takim zreformowanym.
Dużo zmian, dużo zmian, dużo pracy, choć czasami to wygląda tak, że to jest model, zawieszenie i koło, a żeby to zrobić, to trzeba się sporo napracować. Wchodzą też w grę zawieszenia, w sensie wnętrza, pasy, bardzo dużo modyfikacji, które można wprowadzić, powiedzmy, w taki model. No i chodzi o to właśnie, żeby totalnie nową odsłonę takiego samochodu przedstawić klientom, nie?
Ile potrafisz stworzyć w ciągu tygodnia, bo te samochody wszystkie są ręcznie robione przez Ciebie. Ile tak naprawdę jesteś w stanie stworzyć takich samochodów?
I to jest bardzo różnie, bo to może być jeden model, przy którym potrafi człowiek spędzić cały tydzień, aż po taki rekord, który udało mi się zrobić dla jednego takiego właśnie stałego klienta, było ich wtedy 12 w tygodniu. Ale to ostre nadgodziny wtedy szły.
To teraz powiedz mi, czy Ty robisz wszystko sam, czy jest Was więcej?
Do pewnego momentu byłem sam i tam wtedy miałem spory zakres pracy i powiedzmy zajęć, bo od robienia zdjęć po właśnie tuningowanie tych aut, modyfikowanie, po sklep, całe sieci społecznościowe. A w pewnym momencie stwierdziłem, że już sam nie daję rady i wziąłem chłopaka, który pracuje u mnie w zupełnie innym charakterze. Wkręciłem go w to, pokazałem mu, jak można to też robić. I teraz robi lepiej ode mnie. Nie? <laughs>
Co jest najtrudniejsze podczas zmian w samochodach?
Najtrudniejsze jest to, żeby pracować przy tych najdroższych modelach, bo wtedy masz sporo pieniędzy w ręce, które bardzo łatwo można popsuć, co się zdarza niestety też. Ale już są pomysły, co zrobić, żeby powiedzmy takie modele odratować.
To jak mówisz o drogich modelach, to taka bazowa, najdroższa wersja modelu, jaki miałeś u siebie, to jaki to był koszt?
1500 zł to jest ta cena za seryjny model. I do tego dopiero dochodzą moje koszty, moja robocizna, części, no i cała ta otoczka, którą trzeba wykonać. Zdjęcia, zdjęcia na sklep, sklep sam, prowizje, dzielenia się powiedzmy z resztą typu PayPal i tak dalej. Nie? Także Także właśnie to 1500 zł to był na tą chwilę najdroższy model, ale myślę, że to jest tylko kwestia czasu i klienta i ta cena może tylko jeszcze rosnąć.
Czyli to był najdroższy model, który sprzedałeś, czy to była najdroższa baza?
Nie, to była najdroższa baza. To była najdroższa baza.
Baza. A teraz najdroższy model, jaki Ci się udało sprzedać?
Najdroższy model to jest 560 euro, bo dużo operuję w euro, czyli tutaj wyskakujemy tak na powiedzmy tam 2200, 2300 złotych, nie?
Mhm. Mówisz, że 560 euro. Czyli sprzedajesz też nie tylko w Polsce, ale za granicą. Do jakich krajów trafiają Twoje modele?
Cały świat. Cały świat. Co prawda jeszcze całego świata nie opanowałem, jeszcze nie cały świat kupuję, ale już można się pochwalić fajnymi zakątkami, dokąd modele wysyłałem, bo od powiedzmy tutaj zachodu przez Kanadę, Stany, po dużą część Europy, bo praktycznie już chyba każdy kraj europejski dostał ode mnie model, czy kupił ode mnie w sumie model, aż po takie no, egzotyczne kierunki, Arabię Saudyjską, Dubaj, Zjednoczone Emiraty Arabskie, aż po już tak naprawdę daleko na południe i na wschód, Australia, tam też model wysyłałem.
Czyli każdy kontynent jest zaliczony.
Tak, każdy kontynent już No, jeszcze Afryka i Ameryka Południowa przede mną, ale myślę, że i tak też kiedyś tam coś wyślę.
Powiedz mi właśnie na temat felg, bo to mnie zainteresowało u Ciebie, że Ty robisz praktycznie rzeczywiście w skali 1 do 18, bo jak ktoś chce mieć 335 opony, to Ty jesteś w stanie tak to złożyć, że ta felga będzie i opona w tej skali.
Tak, staram się.
I jakość tych felg w ogóle to jest bardzo ciekawe, bo na przykład bębny są metalowe, nie są tak jak w modelach.
Tak, to jest aluminium. To jest prawdziwe aluminium, tak jak zresztą wykonane w prawdziwym samochodzie. Opona jest gumowa, natomiast z rotorem jest różnie, bo ja bardzo lubię robić customy, czyli biorę powiedzmy felgę zdemontowaną z danego modelu i montuję ją właśnie w aluminiowy bęben. To nabiera takiego powiedzmy fabrycznego, ale z plusem powiedzmy wizerunku, nie? Natomiast w większości przypadków te rotory są drukowane na drukarkach 3D. No i tam już powiedzmy zakres firm jest naprawdę szeroki. I praktycznie mam takiego fajnego dostawcę tutaj z Polski, chłopaka, który robi mi właśnie wydruki 3D i modeluję też felgi, więc dzisiaj nie ma już ograniczeń. Jeśli ktoś ma ochotę, i nie będę tutaj markami rzucał, ale ma ochotę na swoją felgę, którą na przykład już jest niedostępna na rynku w normalnej skali, a ja jestem w stanie ją znaczy ja przy pomocy zewnętrznych firm jestem w stanie, powiedzmy, ją modelować, wydrukować, zamontować do modelu.
Powiedz, Kamil, czy zdarza się tak, że jakiś model wychodzi po prostu w danej kolorystyce, czyli tylko na przykład srebrny z czarnym wnętrzem, a czarny z jasnym wnętrzem, a ktoś by chciał na odwrót?
Tak, miałem taki przypadek. Klient akurat z Irlandii, Polak, zamówił sobie seka z czarnym wnętrzem, czarny model z czarnym wnętrzem, a nic takiego na rynku nie występowało. Natomiast okazało się, że z tej samej firmy występują inne seki, występuje też srebrny i taki antracytowy. I akurat jeden z nich miał właśnie wnętrze, które pasowałoby do czarnego. Więc korzystając z wiedzy, powiedzmy, takiej swapowej, gdzie można silnik wymienić, czemu by nie zrobić interior swap i wtedy właśnie ze srebrnego seka wnętrze poszło do czarnego, z czarnego do grafitowego, grafitowy z kolei do srebrnego, więc totalny misz masz, ale to powoduje właśnie to, że są robione modele, których praktycznie nie idzie nawet kupić nigdzie na rynku, a przy okazji są niepowtarzalne, bo ja już wiem, że nie zrobię jeszcze jednej takiej akcji. Nie? Może gdzieś kiedyś w przyszłości z innym modelem, ale ze sekami już nie. Moje założenie w Reform jest takie, że powiedzmy działam na takich trzech tematach. Spełnianie marzeń kogoś, kto chciał kupić taki samochód, ale nigdy nie będzie w stanie na przykład go kupić. Kogoś, kto na przykład miał taki samochód, ale już go nie ma i sentyment powiedzmy wraca, więc chciałby sobie taki model w skali postawić gdzieś na półce, w biurze, gdziekolwiek. I też ten trzeci temat klientów, którzy mają ten samochód i chcą sobie go odwzorować w skali.
Postawić obok 1 do 1, a obok 1 do 18 sobie.
Dokładnie. Dokładnie.
Z czego jesteś najbardziej dumny, jeśli chodzi o reform do tego czasu? Reform, tak?
To, jak to się rozwinęło, tak, to jak to się rozwinęło i w którą stronę to idzie, bo powiem szczerze, dzisiaj są takie sytuacje, że wystawiam model czy modele na sklep, a one w ciągu 2-3 minut znikają z tego sklepu. Wiadomo, że nie uploaduję ich 20 sztuk, bo nie jestem w stanie po prostu od dropu do dropu takiej ilości sztuk zrobić. Ale cieszy to, że nagle po wsadzeniu na sklep już ich nie ma. Nie? To bardzo cieszy, że jest zainteresowanie po prostu marką.
Myślę, że to wszystko. Dziękuję bardzo za rozmowę i do usłyszenia, powodzenia.
Również wielkie dzięki. Dzięki. Do zobaczenia.